Hej wszystkim, tu LunaDeLula, witam Was bardzo serdecznie na moim prywatnym sejwie. Dalej jesteśmy na sejwie, na którym jest Travis oczywiście, ale chciałam, żebyście dzisiaj poznali kolejnego bohatera, właściwie bohaterkę. Jest to dziewczyna, która niedawno dostała tutaj pracę na Sulani jako ekolożka i mieszka przy wulkanie i to jest właśnie jej domek. Za chwilę Wam pokażę ją w galerii i również tą parcelę, więc jeśli będziecie chcieli, to będziecie mogli sobie ją ściągnąć, bo ja tej dziewczyny nie tworzyłam, tworzyłam jedynie pieska dla niej. Także tyle, słuchajcie, poznajmy ją. To jest nasza simeczka. Jeszcze, słuchajcie, bez make-upu, znaczy ona zawsze i tak ma taki delikatny make-up prawie w ogóle. Co ciekawe, muszę Wam powiedzieć na samym początku o tej parceli, jak będziecie ją ściągać, tutaj nie ma energii, więc musicie sobie to zmienić jakby w tych właściwościach parceli, bo nie ma tutaj w ogóle prądu. Ktoś sobie tak to wymyślił, jest pełno świec, więc ja tą parcelę też troszkę sobie przebudowałam dla swoich potrzeb. Tutaj bodajże nie było po tej stronie łazienki, tu w ogóle nie było w domku łazienki, tu był wychodek na zewnątrz. Zresztą sobie zobaczycie, nie? Jak będziecie ściągać. I to jest nasza Amelia, słuchajcie, Romero. Dokładnie. Amelia Romeo. I ona jest ekolożką, tak jak już mówiłam. Bardzo mi się ta simeczka spodobała. Kiedyś jakoś tam przeglądałam galerię i właśnie wpadła mi w oko. Natomiast tutaj jest jej piesek, którego tworzyłam, Kemi, i to jest suczka. Dobrze, moi drodzy, może byśmy przeszli do jej cech, nie? Osobowości tutaj. Pokaż mi się, moja droga. Mol książkowy, dziecię oceanu, dziecię wyspy i urocza. Dokładnie, słuchajcie, ona jest świeżynką, jest świeżo po studiach, nie płacą jej tutaj wiele. Czym ona się tak naprawdę zajmuje? No oczywiście edukuje simów, tak, dba o porządek na plaży. Moi drodzy, ona dostała pracę i pierwszego dnia już po prostu poleciała na plażę sprawdzić, czy Travis dobrze wykonuje swoją robotę. Bo Travis jest ratownikiem, on prowadzi szkółki takie, wiecie, też dla dzieci, dla dorosłych, uczy pływania, ale uczy także o kulturze Sulani, no i oczywiście jak dbać o środowisko, uczy też o kulturze, no tak jak mówiłam, no i głównie chodzi o środowisko, więc ona tam zawsze po prostu czatuje i słucha, co on mówi i go poucza, więc trochę Travis nie za bardzo za nim przepada, bo ona go trochę wkurza, trochę go irytuje, bo wiecie, on wie, co robi, a ona tutaj przychodzi i mu się wymądrza. No więc taka jest historia. My sobie może tutaj posprzątamy. Widzę, że coś śmierdzi. No nie, niedobrze. Czy my możemy sobie jakieś śniadanko zrobić? Podaj śniadanie. Jajka na toście zróbmy. Przed chwilą chyba takie jajka właśnie wyrzuciłam. No ale dobra, może ona, słuchajcie, lubi jajka na toście. Badaj tematykę ekologii. Przyjąć zadanie i rozpocząć karierę. Okej, dobra.
Ale co to? Co ja tutaj mam? Zadanie do wykonania w domu? Badaj tematykę ekologii. Użyj komputera, aby zbadać tematy związane z ekologią i rozwinąć logikę. Okej, chyba musimy to <laughs> zrobić, słuchajcie, mamy pracę za 23 godziny, więc trzeba by się było za to zabrać. Dobra, w sumie ona dopiero też zaczyna, także okej. Dobra, drugi poziom gotowania, no i super. Musiałabym ją przebrać też, nie? No ale dobra, to w swoim czasie. Okej, gdzie jest Kami? Okej, dobrze, widzę, że tutaj <laughs> zajmuje się sama sobą. Domek jest uroczy, tak jak mówiłam, przemeblowałam go tutaj troszkę. Niektóre rzeczy wyrzuciłam, niektóre kupiłam. Jak widzicie, ona nie ma też jakiegoś powalającego budżetu, także spoko. <laughs> No i jest przede wszystkim też fanką syren, bo o tym Wam nie powiedziałam. Bardzo chciałaby kiedyś jakąś syrenę poznać, porozmawiać z nią, słuchajcie, tak. No ale wiadomo, syreny są skryte. No i też bardzo ją interesują te syrenie wodorosty i takie wodorosty chciałaby znaleźć. Już rozmawiała o tym z Travisem, a wiecie, Travis jest trochę sceptyczny co do, o nie, rachunki, co do tych właśnie wodorostów i on w ogóle nie wierzy za bardzo w ich istnienie. Natomiast ona ciągle mu tam zawraca głowę, że pewnie w jakichś jaskiniach czy coś można by je było znaleźć, że ona pójdzie sobie poszukać, wybierze się na jakąś taką wyprawę. No i wiecie, Travis już tutaj trochę mieszka i on wie, jak tubylcy traktują tutaj jaskinie. To są dla nich miejsca święte. I nie można po prostu z buciorami, wiecie, z ulicy sobie iść i tam oglądać samemu i tak dalej. Poza tym te jaskinie mogą być też niebezpieczne, więc on jej to odradza. No ale to jest jakaś taka uparta dziołcha, że nie wiadomo, czego posłucha. Dobra, pokaż mi jeszcze swoje potrzeby. No tak, siku trzeba zrobić. Czy miska jest pełna? Dobra, miska jest napełniona, także spoko. Bardzo mi się <laughs> podoba, słuchajcie, ten prysznic. Chyba jeszcze nigdy nie miałam takiej wersji tego prysznica, takiej kolorowej. No, fajnie to wygląda. Troszkę ciemno teraz mi tutaj w tym domku, ale okej. Generalnie jest ciepło, jest jesień, jest pięknie tutaj. Dobra. No i spoko loko. O, Kami, też musielibyśmy ją tutaj przytulić, słuchajcie. Pomocujemy się z nią, czemu nie? No i może użyjemy tego komputera, co nie, żeby badać tą ekologię. Aha, no i opłacić rachunki. To może najpierw, bo jeszcze mi umknie. No i badaj tematykę ekologii. Ciekawe, ile jej to kurczę zajmie. No bo już jest w sumie południe. A jeszcze trzeba by było pewnie iść do Travisa mu pozawracać trochę głowę, no nie? Jeśli chodzi o jej kontakty z Travisem, no to widzicie, no są takie przeciętne. Ale też już duszka poznała, także spoko. Kto wie, może ich spikniemy razem. Te psinki. Zobacz, jestem ciekawa w ogóle, jakie by były szczeniaczki z nich, nie? No. Kami w ogóle to jest Border Collie, o ile dobrze pamiętam. Trochę nie pomyślałam, bo ona ma trochę sierści, nie? Pewnie takiemu psiakowi w takim klimacie byłoby bardzo ciepło. Ale dobra, chcę mu się sikać, znaczy jej. Mam nadzieję, że pójdzie na dwór, żeby załatwić swoje potrzeby.
No nie wiem, nie wiem. Dobra. Ja się, słuchajcie, do Was odezwę, jak ona... Aha, ona tak bardzo, tak bardzo, bardzo szybko. Aha, bo to są rachunki najpierw. Nie, myślałam, że po prostu ta ekologia tak szybko leci. Ale to pewnie będzie dłuższy proces. O, zdobyta logika, super. Więc ja się do Was odezwę, jak ona skończy po prostu zgłębiać tą tematykę ekologii. No i już tematykę ekologii mamy zgłębioną. Dostaliśmy nawet za to jakieś 85, czy nie, 58 simoleonów. No, nie wiedziałam, że oni za to dostają kasę, no ale dobra, to w sumie było takie zadanie do wykonania w domu, więc z drugiej strony nic dziwnego. Dobra, moja droga, weź się, przebierz się może w coś, w takiego codziennego. Ona, słuchajcie, tak no nie za bardzo w sumie dba o stroje i o makijaż. Po prostu ubiera się tak, żeby jej było wygodnie, żeby mogła po tej plaży tam, wiecie, biegać, buszować, krzyczeć na simów, którzy śmiecą i w ogóle. Także no, tak to wygląda. Jejciu, strasznie mi się jej domek podoba, naprawdę. Wiecie co, przejdę teraz do galerii, bo później mi to znowu umknie i ja Wam pokażę, od kogo możecie ściągnąć simkę i tą parcelę. Jest simeczka, nasza Amelia. No i tutaj macie autora, proszę bardzo. Ja jej nie zmieniałam, jeśli chodzi o urodę, nawet okularów jej nie zmieniłam. Jedyne co, tak jak mówię, właśnie stroje. A to jest jej domek, jeszcze tutaj jak widzicie z wychodkiem. No i tu macie od razu też cechy, czyli ta aktywność wulkaniczna. Ja to mam chyba wyłączone jak na razie u niej, ale kto wie, może sobie zmienię. W ogóle nie grałam jeszcze ekolożką, więc dla mnie to też jest ciekawe, żeby sobie nią pograć i głównie dlatego potrzebowałam takiej simki, żeby właśnie, która by mi się nadawała właśnie do czegoś takiego, żeby sobie tą karierę trochę poznać, bo tak jak mówię, jeszcze nie miałam nawet styczności z tym. No dobra, jak tam twoje potrzeby? Jejciu, dziewczyno, ja z tobą nigdzie nie mogę wyjść, bo ty ciągle czegoś potrzebujesz. Weź prysznic. Ty tu masz ognisko? Nawet nie wiedziałam, słuchajcie, że ona <laughs> ma tutaj ognisko. Ja mam dzisiaj jakiś po prostu, nie wiem, problem z wysłowieniem się. No nic. O, Kami, nie bądź smutnym pieskiem. Dobra, my jej tutaj przyspieszymy, słuchajcie. Już jest 15. Trzeba by się było wybrać na jakąś plażę, no nie? I zobaczyć, czy tam wszystko gra i buczy. Czy nikt nie łamie prawa. Rozumiecie, o co chodzi. Dobra, no to lecimy. Jesteśmy na tej plaży bliżej domu. Tutaj jakieś simeczki się plątają, słuchajcie. Czemu mi nie... O, okej. Ratowniczka wodna. O, patrzcie. No to musimy ją tutaj oczywiście... Którędy na plażę? <laughs> Właśnie, zapytajmy ją, którędy na plażę, czy wiecie, czy udzieli nam poprawnej odpowiedzi, chociaż jesteśmy na plaży, ale dobra, zapytajmy ją dokładnie. Tutaj będziemy ją za chwilę, słuchajcie, szkolić z zakresu ekologii, nikomu nie przepuścimy. A co? Co tutaj leży? Tu coś leży. Można to zebrać? Chyba nie. Dobra, w ogóle trzeba też poszukać śmieci. Ja tak naprawdę nie wiem, co tu trzeba robić w tej karierze.
<laughs> Tam mam iść na plażę jak najdalej od ciebie, co? No, dobra, okej. Dobra, no to zabawne powitanie, słuchajcie, spróbujemy ją też pouczyć o tej ekologii, bo chyba miałam takie zadanie do wykonania tutaj. Przynajmniej wcześniej było, <laughs> nie wiem, gdzie się podziało. Okej, a ty to kto? Co to, czemu ona ma taki ten? Uuu. Dobra, aha, klub podwodny na spotkaniu, dobra, okej, spoko. To ciebie też trzeba by było tutaj podszkolić, no nie? Z zakresu ekologii. Żeby nic tam w wodzie nie zostawiać, żeby sprzętu swojego pilnować. Dokładnie. Żeby sieci nie stosować. Wiadomo. Trzeba im tu wszystko, słuchajcie, wyoślić. Zapytaj, czy jest syreną. Ok, edukuj. Ciebie też, czerwony stroju, rodem z... Z czego? Ze Słonecznego Patrolu. Oh yeah. Boże, ludzie, Słoneczny Patrol to był kiedyś mój ulubiony serial. No, ja jestem dzieckiem lat 90. Jakby nie było. <laughs> Matko, przecież to się czekało, to chyba w sobotę leciało o 18:00, no serio. No. Uuu. Tego Sima już tutaj kiedyś widziałam. Dobra, wszystkich poedukowałam, już nikt nie chce nas słuchać. Patrzcie, mają nas dość. O nie, tak łatwo ci nie odpuścimy, chodź tutaj. Patrzcie, widzicie, już nie mogę jej edukować dalej. A nie, dalej mogę, dobra. No, my tutaj, słuchajcie, gadamy o tej ekologii w nieskończoność. Wszystkich pilnujemy, ciebie też wyedukuję. Wiem, że ty jesteś rodowitą mieszkanką, ale co? Wszystkich trzeba. Ona będzie coś budować z piasku, a my tutaj będziemy jej zawracać głowę, nie? No i bardzo dobrze. Ciebie też za chwilę tutaj dorwę. No, ty mi tu nie udawaj, że ten jakiś zamek budujesz. O nie, nie. A patrzcie, Nalani idzie. Uuu, hej. Patrzcie, jak tutaj zerka na nas, tak się przysłuchuje, co my tu gadamy. Pewnie sobie myśli, aha, aha, to jest ta nowa, to jest ta nowa dziewczyna, która wszystkich tutaj <laughs> edukuje z zakresu ekologii. Bardzo dobrze. Ale Nalani pewnie myśli, że no trochę taka w gorącej wodzie kąpana, wiecie, bo ona zawsze od razu podbiega do kogoś, wszystko im wyośla, co z tej ekologii i tak dalej. Trochę jest też taka nachalna, <laughs> ale widać, że kocha swoją pracę. Dobra, do Nalani też podejdziemy i do niej zagadamy koniecznie, koniecznie, słuchajcie, zabawne powitanie, bo Nalani tutaj jest generalnie znana, Nalani jest znana na Sulani, <laughs> więc też będziemy musieli z nią sobie pogadać. Okej, dobra. Tutaj wszystkich musimy wyedukować. O, tutaj się zebrały simeczki, słuchajcie, wokół nas. Pewnie planują się, <laughs> jak się nas pozbyć, szczególnie ta kobieta. Chyba ma nas dość, sobie myśli, Boże, dziecko, daj spokój, daj spokój. A my tutaj ostro, słuchajcie, ciśniemy.
Trzeba segregować śmieci i w ogóle. Dobrze, a z Nalani w końcu zagadamy? Zapytał, jak minął dzień. Popraw humor. Porozmawiamy może o tych łowiskach. Wiecie, powiemy, że... No patrzcie, nie mam tych łowisk. O, jest. Że trzeba łowić w sposób taki, rozumiecie, humanitarny. No, dokładnie. A najlepiej nie łowić w ogóle, nie? Okej, festiwal humoru się zaczął. Ciebie bym chciała wyedukować. Nie uciekaj! Nie uciekaj, żółta koszulko, i tak cię dorwę. Ja sprzątam po sobie zawsze i wszędzie. Jestem perfekcjonistką. No tutaj nasza Amelia mówi i bardzo dobrze, tylko pamiętajcie, moi drodzy, o segregowaniu śmieci. <laughs> Nalani chyba troszkę też już ma dość. Zapytaj, czy jest syreną. Nie, zapytamy ją o zawód, słuchajcie. Opowiemy dowcip, może troszkę zluzujemy, poznamy ją. No. Nalani też tutaj się zajmuje oczywiście, wiecie, tam powiedzmy dbaniem o kulturę, dbaniem o środowisko, więc na pewno będziemy chcieli ją bardziej poznać. A co to za Wiedźmin? <laughs> Wiedźmin. On jest gwiazdą, tak? Aha, dobra, fajnie. I seniorem. Dobrze. No tak z tyłu trochę, słuchajcie, jak Wiedźmin. W ogóle widzieliście nowy zwiastun Wiedźmina? No, ja wczoraj oglądałam, dopiero wczoraj w sumie oglądałam ten zwiastun, ale normalnie kilka razy i kilka razy chyba <laughs> dzisiaj jeszcze sobie obejrzę, bo naprawdę jaram się tym serialem. No wiadomo, słuchajcie, że będą różnice tam między książkami, między grą, no jasne, ale dajmy, kurde, im zrobić ten serial i dopiero później zacznijmy oceniać. Poza tym to jest dopiero pierwszy zwiastun, nie? <gasps> Ale ten główny bohater, znaczy główny bohater Wiedźmin, wiadomo, nie? Ale po prostu ten aktor... Niam, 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 niam. Niam, niam, niam. <laughs> Jak ktoś jeszcze nie widział, to zachęcam do obejrzenia. Dobra, chodź tutaj czegoś tam poszukaj, nie? Przeszukuj plażę. Oczywiście będziemy szukać śmieci, wiadomo. Chodź, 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 bo dzień nam ucieka, już jest późno. Jeszcze musimy oczywiście do Travisa wpaść, żeby tutaj też mu pozawracać głowę. No, a co do tego, słuchajcie, Wiedźmina, to tylko jedna rzecz mi tak trochę nie pasowała. Mianowicie postać Triss Merigold mi zupełnie tam nie pasowała. I wiecie, ja na przykład nie oglądałam jakichś tam castingów, nie interesowałam się tym, kto główną rolę będzie grać tak naprawdę, chociaż wiedziałam, bo to tam No, jak się przegląda różne tam serwisy, to to gdzieś wpadnie w oko, ale reszty obsady to generalnie, no, nie śledziłam tego. I oglądam wczoraj ten zwiastun i nawet nie wiedziałam, że ta aktorka, która gra Triss, że po prostu to jest Triss Merigold. Nie? Ja myślałam, że to jest po prostu randomowa laska, która <laughs> gada z Wiedźminem. Ej, serio, nie? Dobra, ja rozumiem. O, Travis do nas dzwoni. Gratuluję zdobycia świetnej posady. Myślę, że poradzisz sobie <laughs> znakomicie. Travis, ty do niej nie pisz, bo ona zaraz do ciebie przyleci i normalnie, wiesz, będziesz miał jej podziurki w nosie. No i nie wiedziałam, że to jest Triss Merigold, jaka skucha, bo po prostu, wiecie, no dali tam kobietę, która jest czarnoskóra i takie ma włosy kręcone, ciemne w sumie. I no, mówię, Jezus, jakaś randomowa laska, pewnie jakaś zielarka, czy jakaś inna tam kobita, nie? Mówię, co? Dopiero później, jak tam oglądałam jakieś analizy tego, nie, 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 nie podróżuj z nim, tylko podróżuj do niego, dokładnie. No dopiero jak oglądałam właśnie takie, wiecie, omawianie tych zwiastunów, to wtedy tam mówią, że to jest Triss. Ja mówię, what? No wiecie co, no rozumiem tą poprawność polityczną i tak dalej, tak, ale to trochę jak, nie wiem, ktoś by robił film o smerfach i postanowił, żeby smerfetka była zielona, nie? No to jest trochę dziwnie. No ale no dobra, tam nie. Reszta postaci mi się podoba, jak na razie. W ogóle nie pokazali Jaskiera, to chyba jeszcze za wcześnie. Jaskra. <laughs> Jaskiera. Jaskra nie pokazali, ale to trochę za wcześnie. No, także zobaczymy, nie? Podobno w ogóle, nie wiem, czy to jest prawda, ale jest chyba w pierwszym odcinku, podobno ma być taka scena, jak Geralt gada z koniem, z płotką, więc na to czekam. <laughs> Jest podobno długa scena, jak ze sobą gadają. No, także fajnie. W grze też była taka scena, tylko że Wiedźmin chyba wtedy był po grzybkach, halucynkach <laughs> i słyszał, co tam płotka gada. Dobra, weźmy tutaj, zapukajmy do drzwi, także no, jeśli chodzi o Wiedźmina, to ja na przykład się jaram, bo strasznie lubię grę, strasznie lubię opowiadania, ja lubię sagę i czekam. No, i czekam. Zachęcam Was, obejrzyjcie sobie normalnie ten zwiastun, bo jest fajny. Nawet jeśli ktoś nie grał Wiedźmina albo tak średnio kojarzy, to wiecie, to jest serial fantasy. Jak ktoś lubi, to myślę, że warto pooglądać. No i też tam mówili, że wiecie, no ten zwiastun taki, no, że fajnie i okej, ale że nie rzuciliby na przykład wszystkiego, żeby wziąć tam i usiąść i go oglądać. A ja bym rzuciła. Dla Wiedźmina to bym rzuciła normalnie. Tak, a co? <laughs> Jeszcze taki fajny aktor tam gra. No, naprawdę.
Dobra. <laughs> Pewnie Travis sobie myśli, o nie, znowu przylazła. <laughs> Słuchajcie, poedukujemy go z zakresu ekologii. No ja myślę, że tak, nie? Travis, jak tam wykonałeś dzisiejszą robotę? Pouczyłeś dzieci, jak segregować śmieci? Po prostu Travis ma już chyba troszkę jej dość. Co widać, widzicie, nawet się nie odrywa tam od komputera specjalnie. On jest za miły, żeby jej powiedzieć, żeby spadała. Poza tym muszą ze sobą współpracować, bo mają tego wspólnego pracodawcę i wspólne też cele muszą realizować, więc no, będą się spotykać dość często, jak widać nawet też i po pracy. <laughs> W ogóle co do Travisa, a tutaj chyba nie będzie tego, a no tak, nie pokażę Wam, bo on ma to w wyposażeniu jeszcze. Z Travisem byłam ostatnio też w Salvadoradzie i on tam pozbierał sobie różne fanty, różne artefakty, tylko mam jeszcze je nieobrobione i one gdzieś tutaj pewnie będą kiedyś stały. Dobra, pogadajmy tam z nim jeszcze na temat tej ekologii, zagadajmy też do duszka. O, wyszczotkujemy go, czemu nie? O nie, kurczę, nie będę tutaj mogła światła u niego zapalić, nie? To jest też głupie, nie lubię tego, że nie mogę światła zapalić, jak jestem u innych simów. No i co, będziemy tak po ciemku teraz siedzieć? Travis mówi, tak, wiem, znam się na ekologii, przerabiałem to milion razy, nie musisz mi przypominać. O, to serduszko takie jej się tutaj z takiego liścia robi, nie? Fajnie. No i tak gram w Simsy i gadam o wieśku i po prostu pomieszanie z poplątaniem. Nie, ale super, no ja się jaram. <laughs> No wszystko, co jest związane z Wiedźminem, to ja się jaram. O, psitul, tak. Lubisz tego psiaka, no nie? Poznaj go. Możemy mu dać jakiś przysmak? Proszę bardzo. Jeszcze się pobawimy. <laughs> Patrz, Travis tutaj patrzy na nas. Pewnie się cieszy, że wiecie, dałam chwilę odetchnąć i psem się zajmuje, nie? Wiecie co? Może zaprosimy Travisa, znaczy zaprosimy, zaproponujemy, żeby poszedł z nami gdzieś tam do baru czy coś, nie? Pomóc wyedukować kilku simów. Travis trochę się tak wymiguje. Nie, no wiesz co, ja mam jeszcze taką tam robótkę. <laughs> Robótkę mam, bo niedawno przywiozłem całą walizkę kradzionych artefaktów z Salvadorady. No i trzeba by było generalnie je, wiesz, oczyścić, później tam opchnąć na czarnym rynku. <laughs> No, także sama rozumiesz. No ale oczywiście nie damy się tutaj zbyć, nie? No co to znaczy, że nie? Idziesz ze mną, którędy na plażę i idziemy. <laughs> Którędy na plażę, to jest dobra interakcja, słuchajcie. Patrzcie, zrobiło się już prawie ciemno. No ale jest 20. Idziemy, słuchajcie, do baru, żeby edukować simów. A co tam? Travis, co ty robisz? Co ty robisz? Nie rób jeść, nie rób, nie jedz. Nie jedz. No i będzie robić żarcie, no pięknie. Travis, a może ty rachunków nie zapłaciłeś i prądu nie masz, co?
Dobra. Idziesz ze mną, czy ci się to podoba, czy nie? <laughs> Patrzcie. Ale to jest ta sama animacja, co to niby prężenie. Patrzcie na nią. <laughs> A, ta mina Travisa. Dobra, idziemy. Słuchajcie, idziemy do tego baru, chociaż on tutaj trzyma się tej solniczki mocno, ale lecimy. Jest już dość późno. Słuchajcie, zamówimy sobie coś do jedzenia, bo ona głodna jest. Na razie nie ma żadnych simów. Zamów jedzenie. A, zamówimy sobie frytki. Dobra. Czy ktoś tutaj podąża, tak? Idą, idą, schodzą się. No i bardzo dobrze, jacyś turyści, pogadamy sobie z nimi. Biedny Travis, słuchajcie, trzyma się z daleka. <laughs> Jak na razie. Travis, weź sobie te łonę sobie weź, frytki. Może inni się poczęstują. O, aha, dobra, wyciągnął skądś tam chipsy. No dobra, nieważne. Ty się jakoś nasyciłaś tymi frytkami? Tak średnio na jeża. Jakbym sobie teraz, o, weź razem porcję, jeszcze jedną sobie zakosimy, a co? Patrzcie, jakaś blondyna tutaj. O, <laughs> cześć. Do Travisa, patrzcie, jaka wystrojona lalunia. Ty jesteś co? A dorosła. A to kto jest? Ja nie wiem, co te miśki po prostu. Ech, dobra. Travis, słuchajcie, tutaj no, zainteresowanie kobiet jest duże. <laughs> Mistrz drugiego planu. No cześć, jesteś ratownikiem? A i straciła zainteresowanie, bo misiek przyszedł, ale to jest kobieta tutaj, wiesz? No. Okej, Travis, co ty robisz? Dobra, wziął sobie te fryty, a my, słuchajcie, co robimy? Też jemy tą drugą porcję frytek? Co tutaj iskrzy? Aha, to, bo pewnie znowu padało. Ajajaj. Dobra, słuchajcie, zabawne powitanie i będziemy tutaj przystępować do akcji. Musimy różową wyedukować. Wow, fajne skarpety. Gdzie je kupiłaś? Na targu w Sulani. Dobra. Nie no, po prostu jak gra czasami dobierze stroje tym simom, to jest masakra. Czy tylko ona jest tutaj w tym barze? Ja chcę ją edukować, proszę bardzo. No patrzcie, tylko ona jest. Ja cię... Co to, jakiś taki sezon ogórkowy chyba na Sulani teraz nastał. Jejciu, jak on mi po prostu <laughs> przypomina Sheridana. Sheridana, słuchajcie, mi przypomina. To trochę wygląda dziwnie. Jakby miał jakieś, wiecie, kłopoty i miśki przyszły tutaj troszkę obić mu buzię. <laughs> Trochę to wygląda jak jakaś groteskowa scena z bajki, wiecie. No, zamiast złotowłosej to on. Złotowłosy. Dobra, gdzie jesteś, moja droga? Dobra, weź miśka może też z zakresu ekologii poucz, chociaż to jest chyba tutejszy misiek.
Nie no, różowa nie daje za wygraną, kurde. A tu jest kolejny misiek. Matko. Dobra, pełno tych miśków. Nie wiem, o co chodzi. Jeszcze frytki, moja droga, wcinaj, bo już jest bardzo późno, trzeba się zbierać naprawdę do domu. No. Także widzicie, mamy tutaj taką <laughs> crazy ekolożkę, która wszystkich zadręcza swoją pracą. No ale tak to jest. Ona, słuchajcie, jest bardzo oddana swojej pracy, kocha przyrodę, no i po prostu się przejmuje, nie? Dobra, zjadłaś te frytki? No już prawie kończę. Moi drodzy, ja się z Wami żegnam i zapraszam na kolejne odcinki, także trzymajcie się i pa pa!